Prowadziłyśmy warsztaty z zakresu krytyki teatralnej, chyba jednego z najbardziej abstrakcyjnych pomysłów w teatralnej klasie, bo jak opowiedzieć dzieciakom w dodatku w takim wieku sześć dziewięć lat o krytyce teatralnej, kiedy
Jak przełamać stereotyp codziennego pojmowania tego słowa, bo to skojarzenie, krytykowanie dla, dla większości było jednoznaczne, że to, że to mówienie złych rzeczy.
No i jak działać z dzieciakami, które ani jeszcze żadnej recenzji raczej nie przeczytały, bo nie do końca wszystkie umieją czytać, ani żadnej recenzji nie napisały, bo po prostu jeszcze większość z nich dopiero opanowuje alfabet, więc wyzwanie.
Alfabet może znają, ale, ale jeszcze nie piszą, więc my też recenzji dzisiaj nie pisaliśmy, a te recenzje rysowaliśmy.
Tak, i wychodziliśmy, założyliśmy sobie taki plan, że zrymujemy sobie słowo krytyka ze słowem Afryka i pobawimy się trochę w tropicieli teatralnych śladów właśnie w dżungli.
Afryka.
No i wokół tych afrykańskich klimatów nasze wszystkie działania się dzisiaj działy.
Taka była ta główna myśl, metafora, żeby ukazać krytyka jako tropiciela e, różnych wątków, rzeczy, zdarzeń, e, obrazów w teatrze. Wybraliśmy się na taką afrykańską wyprawę. Naśladowaliśmy zwierzęta, które mieszkają w dżungli, przypatrywaliśmy się ich tropom.
No i oglądaliśmy, słuchaliśmy afrykańskiej muzyki, oglądaliśmy obraz, który, który przedstawiał taką dżunglę i chodzi...
Był bajecznie kolorową dżunglą, był.
Tak.
I śpiewaliśmy piosenkę, której mistrzynią była Alicja.
Tak, afrykańską. <laughs>
Większość dzieci ją opanowała, ja nie.
No i zależało nam na tym, żeby pokazać dzieciakom, że krytyka jest takim troszkę, można powiedzieć, wielogłosem, takim szukaniem właśnie z jednej strony tego, jakim wielogłosem jest spektakl, a z drugiej strony, że człowiek, który przeczyta sobie recenzję przed spektaklem, będzie miał taki wielogłos rozmaitych opinii w głowie.
I że trzeba iść do teatru, żeby dowiedzieć się samemu, o czym to jest i czy nam się to podoba, czy nie.
Tak jest.